Cały dzień sprzątam i <laughs> zapomniałam wam pokazać, jak zaczynam urządzać moją sypialnię. E, jeszcze nie wiem, ile będę tu <laughs> mieszkać, e, ale zaczęłam z powrotem wnosić moje rzeczy. Moja bezdomność z dniem dzisiejszym się kończy. Co prawda będę musiała kupić łóżko i kanapę i parę innych rzeczy, ale już wniosłam <laughs> pierwszy mebel, jeszcze muszę odkurzyć. Natomiast jest już komoda, na której już położyłam sobie kwiatka, lustro i tam jakieś kosmetyki, które miałam tak luzem. Teraz odkurzam i <laughs> zacznę sobie pompować materac, żeby mieć gdzie dzisiaj spać. Właśnie, że tak powiem, pozbywam się rzeczy na story, w sensie wrzuciłam mówkę, laktator i tak dalej. I chciałabym wam pokazać mój pokój, bo tutaj, jak widzicie, jest toaleta i ten laktator, który pokazywałam na story. Toaleta? Toaletka. I tu mam lustro, tam jakiegoś kwiatka, sratatata, tutaj w ogóle zawsze chciałam mieć w pierwszej półce, zawsze chciałam mieć toaletkę i w tej pierwszej półce mieć kosmetyki, więc tak mam. Tutaj niżej mam bieliznę, a tam jeszcze nic nie włożyłam. Tu jest moje łoże, tam są kartony z rzeczami i tutaj, uwaga, jak ładnie, w ogóle to jest tak świetne światło. Tam mam tą półkę, na której, kiedy, którą kiedyś miałam w salonie po prostu, który był też moim pokojem. E, tu mam drabinę, <laughs> która tu już była, więc muszę ją pewnie po prostu oddać. E, ale no, kupię sobie chyba coś podobnego i właśnie tam stoi monstera, jakieś tam książki, e, tyryryry, projektor, który planuję sobie jakoś powiesić, żeby tam na tamtej ścianie wyświetlać filmy. Jeszcze nie wiem, czy ta szafka będzie tak stała, najprawdopodobniej nie. E, no i tutaj kartony i ogólnie mega mi się podoba, jestem sobie dumna, że tak fajnie zrobiłam sobie ten pokój. Rocha pokój jeszcze nie jest gotowy, muszę przywieźć od mojej babci kuchnię. I u Rocha w sumie się za wiele nie zmieni, bo Roch będzie miał dalej tą samą szafkę, te same e, takie półki, więc no za wiele się u niego nie zmieni, tylko tyle, że y, zostało wyrzucone jego łóżeczko, więc muszę kupić mu łóżko i chcę, e, co? Szafkę. E, nie szafkę, kuchnię, bo on ma taką drewnianą kuchnię u babci, którą dostał na święta chyba rok temu, albo w tym roku, nie pamiętam. E, I no jakby ona stoi cały czas u mojej babci, bo nie miałam miejsca. Więc teraz będzie U niego może tą szafę wywalę, bo w sumie on jej nie potrzebuje. Spróbuję ją komuś oddać, bo żal mi też jej wyrzucać. Ale no na razie będzie tak stała. A do salonu muszę kupić kanapę. Nie wiem, jak to zrobię, ale no, muszę poszukać kanapy. No, łóżka na razie nie potrzebuję, będę chyba spać na materacu, bo żal mi siana. E, jeszcze, po prostu ja nawet nie wiem, jakie jest to łóżko, a, a też nie wiem, ile tu pomieszkam. E, więc... E, więc no, więc będę pewnie jutro szukać kanapy, bo jutro jadę do pracy do Olsztyna, więc całą drogę będę mogła szukać kanapy. Mm, I chciałabym taką, jak Ala z Kubisz ma trochę, taką welurową, zieloną na przykład. E, I już mam też wizję tego, jak to będzie wyglądało. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jestem mega zadowolona i właśnie to jest takie fajne światło, e, bo nade mną jest okno, oczywiście dachowe. Mm, więc tak, ja w ogóle jestem ciekawa, czy ja kiedyś będę mieszkać nie na poddaszu, bo jakby w każdym mieszkaniu, które wynajmowałam i nie tylko, miałam, mieszkałam na poddaszu, jak mieszkałam sama. E, więc no, we'll see. Mm, jestem naprawdę z się zadowolona, bo tu tak fajnie wygląda. Mm, e, ale jeszcze Wam pewnie pokażę, jak już dokończę swój pokój. E, muszę tam sobie coś powiesić, bo zdecydowałam się chyba nie malować ścian ostatecznie. E, <laughs> przyjaciółka napisała, że ona chce laktator. Haha. E, I co? I to by było póki co na tyle. Idę właśnie do auta po tonik e, i chciałam wam powiedzieć, że siedzimy sobie przy namiocie e, z profilaktycznymi badaniami skóry, e, więc przy okazji przebadałam sobie moje znamiona i wszystko jest ok, nie mam raka skóry. Hej, hej, chciałam wam powiedzieć, że serdecznie was witam w nowym vlogasku e, i dzisiaj robimy dzień ze mną, bo spadła mi szczotka, e, bo no jestem powiedzmy cały czas w trakcie przeprowadzko-wprowadzki e, i tak pewnie jeszcze parę dni do końca miesiąca będzie. E, wczoraj mój tata i wujek przywieźli moją lodówkę, która była u babci, e, więc mam, znaczy no jeszcze nie mam, bo dzisiaj będę ją podłączać. E, będę miała w końcu lodówkę. E, Przywieźli mi też wieszak, na którym sobie powiesiłam wieczorkiem ubrankę i to było jedyne, co tak naprawdę chyba nagrałam. No i dzisiaj spróbuję rozpakować jeszcze resztę kartonów. No i też e, zrobić tutaj porządek, w sensie pokażę Wam, ten wieszak stoi na razie tu, a tam wszystkie inne rzeczy, e, więc muszę sobie jakoś to tak e, rozplanować, żeby wszystko miało swoje miejsce i e, żeby wydawało się, że jest tu przestrzeń, bo od kiedy jest ten wieszak, e, to tak mało miejsca się zrobiło, ale myślę, że jak opróżnię kartony, to też będzie lepiej, bo teraz jest tutaj wszystko na wszystkim. A tak to będzie tak naprawdę tylko wieszak, półka, te kartony zostaną wyrzucone, więc, więc tak. No i dzisiaj planuję to zrobić, ale na mojej checkliście na dziś, bo dzisiaj jest w ogóle piątek i jest ostatni dzień w przedszkolu, więc dzisiaj wszystko muszę zrobić. Na mojej checkliście z samego rana było naprawienie kciuka, bo jak robiłam te paznokcie przed wyjazdem, to coś mi się źle utwardziło i powiem Wam, że ten kciuk mi wyszedł taki ładny w porównaniu do tego, jak wyszedł mi wcześniej. To jest w ogóle, wiecie, to jest prawa ręka, więc zrobiłam to lewą ręką i wyszedł mi serio spoko w porównaniu do tego, którego <laughs> robiłam wtedy w nocy po ciemku. I musiałam zrobić sobie też stopy, chciałam Wam nagrać timelapsa, ale stwierdziłam, że nie wiem, czy to spoko pomysł. I na stopach mam taki kolor taki, taki jasny, bo mam takie opalone stopy, więc stwierdziłam, że nie będę robić czarnych, tylko zrobię jasne. Nie wiem, czy mi się podoba, chyba spoko. Pamiętam, jak kiedyś moja koleżanka zrobiła mi różowe brokatowe, no to na pewno y, taki jasny róż, to się nazywa Sweet Marcepan z Wibo, y, bo ja teraz staram się zużyć wszystkie moje hybrydki, żeby... No bo stwierdziłam, że leciał samolot. Stwierdziłam, że bez sensu jest chodzić na paznokcie w momencie, kiedy ja mam dość dużo lakierów hybrydowych, e, które są jeszcze ważne, więc chcę sobie pozużywać te e, moje lakiery i jak mi się skończą, to wtedy będę sobie chodzić do Nasty e, z powrotem na paznokcie u rąk, a u stóp tak naprawdę ja nie potrzebuję mieć hybryd, ale jak kupiłam sobie frezarkę, to robi mi się je w miarę wygodnie, więc, e, więc robię sobie hybrydki też na stopach. No i co? I zabieram się za ogarnięcie tego, bo co prawda dzisiaj Roch wstał siódma pięćdziesiąt, więc e, nie wiem, która jest godzina.
Jest dziesiąta, czyli przez dwie godziny no, robiłam te stopy i tego kciuka, którego musiałam sobie zdjąć i zrobić od nowa. E, znaczy zdjąć e, i zrobić od nowa. Zdjąć e, hybrydę i zrobić od nowa, bo to jest mój naturalny paznokieć. Wszystkie moje paznokcie są aktualnie naturalne, e, bo je sobie zapuszczam i już nie przedłużam e, ich na formie, tylko właśnie e, robię sobie hybrydę na naturalnej płytce, więc no, zajęło mi to <laughs> dwie godziny, e, czyli całkiem dużo, ale w międzyczasie też e, oglądałam Zebo, więc może to też kwestia tego. No, a teraz spróbuję ogarnąć ten pokój e, i pewnie Wam nagram z tego timelapsa, e, ale mam cztery procent i rozwalone wejście Lightning przez tą taką ładowarkę, nie wiem, czy to mówiłam w ogóle na vlogu z Grecji, mm, ale musiałam <laughs> jechać do stolicy Krety, żeby kupić ładowarkę bezprzewodową. Dałam za nią dwadzieścia euro i najśmieszniejsze jest to, że ona jest sprowadzona przez y, polską firmę w Krakowie. E, więc pewnie przepłaciłam, ale mm, ładowarki to takie e, Apple'a, mm, takie oryginalne do iPhone'a. W Polsce kosztują chyba z dwie stówki, a tam kosztowało e, w przeliczeniu ponad dwieście pięćdziesiąt, e, z tego co kojarzę, bo to było sześćset euro e, i mój bank niestety nie ma zbyt fajnego przeliczenia, więc wyszłoby mi to bardzo drogo, więc wzięłam podróbę. E, I... <laughs> Mm, I co? I no muszę położyć sobie na tym telefon, żeby go ładować, przez co nie będę mogła w tym czasie nagrywać, ale ogarnę e, część właśnie kartonów e, i wtedy Wam coś ponagrywam. Chciałabym też dzisiaj ogarnąć salon, ale raczej mi się to nie uda, e, ponieważ mam tam kartony moich rodziców, ale e, przywiozłam, e, przywiózł mi mój wujek też wczoraj leżankę, która była u niego, e, więc ogarnę sobie moje stanowisko do tatuażu. Byłam też wczoraj obejrzeć kanapę, ale się rozgadałam. E, I e, obejrzeć kanapę, oglądać kanapę. Stwierdziłam, że chcę kupić e, jakąś w miarę tanią kanapę, bo nie wiem też, ile tu pomieszkam e, i czy tą kanapę będę brała ze sobą, więc póki co mm, raczej stawiam e, na budżetową kanapę. E, I e, właśnie e, chyba już wybrałam, więc e, mój salon będzie e, właśnie salonem <laughs> tatuażu, bo po prostu e, planuję postawić tam tak naprawdę kanapę, leżankę i może e, ten, co wyświetla filmy. Jak to się nazywa? Minusy mieszkania przy samym lotnisku! No, wiecie, o co chodzi. Yy, zgubiłam słowo, ale to, co wyświetla filmy, bo nie mam telewizora i nie planuję mieć, Jest to koszt dla mnie zbędny, przynajmniej póki co. Ja i tak z telewizora za bardzo nie korzystałam, a jak już to oglądałam na nim Netflixa albo YouTube'a, więc mogę to właśnie robić na tym mm, sprzęcie, który wyświetla filmy na ścianie. E, niestety tylko w nocy, no ale taki jest e, plan. Mm, więc, więc tak, więc e, mój salon będzie trochę studiem tatuażu e, tymczasowym, bo póki co e, planuję dalej dziarać w domu, jeśli w ogóle będę dziarać, bo w sumie to e, miałam pół roku przerwy. Nie no, pół roku nie. Nie, no pół roku nie. Ale miałam z trzy miesiące przerwy. E, więc jest to całkiem dużo i tak nie wiem, kiedy ja się za to zabiorę, ale mam nadzieję, że kiedyś się zabiorę. Albo się nie zabiorę, ale to więcej się dowiecie z mojego tatuażowego Instagrama. A teraz ym, włączam sobie muzykę i ogarniam. Jeszcze nie jest całkiem ogarnięte, ale pościeliłam chociażby łóżko, tam siedziałam, więc już nie jest tak ładnie. E, ogarnęłam tam właśnie biurko, toaletkę i komodę w jednym. Po, tą półkę postawiłam tu, na górze mam roślinki, tu jeszcze nie wiem, co będzie, ale ja mam dużo, jak widać, rzeczy, które <laughs> mogę tam położyć. Niżej mam koszulki, tu będzie taka półeczka, którą sobie zostawiam, jak będę spać, bo często odkładam telefon czy coś takiego, żeby nie leżało to na ziemi, a na samym dole mam topy. I właśnie chciałabym sobie jeszcze taką małą komódkę na same koszulki i topy ogarnąć, ale na ten moment takiej nie mam, więc to mi służy za komodę i niestety ciuchy są na wierzchu. Tam mam buty i w ogóle tam są, to jest od Yeezy Slidesów, ale tam na górze mam danki i e, foam runnery i muszę je <laughs> sprzedać, żeby się pozbyć tego. E, tutaj mam jakąś elektronikę i nie wiem, co z tym zrobić. E, tu stoi moja monstera na takich, pokazywałam wam to już wcześniej, mm, w sensie parę dni wcześniej, na takiej drabince stoi monstera, tam książki i ten właśnie e, projektor, e, który mm, planuję ostatecznie mieć w salonie. Tam mam rzeczy do tatuażu e, i tutaj wieszak, na który powiesiłam wszystkie rzeczy, a to są kartony mojej mamy, e, plus na górze parę książek e, moich i Rocha. E, I Tutaj mam jeszcze wieszaczek, proszę bardzo. A tam wam pokażę, że też powiesiłam sobie taki mały wieszaczek, na którym wisi moja torebka, więc bardzo fajnie. E, tu mam, <laughs> teraz to nie będzie tak leżeć, ale tu mam pompkę i karty, które kupiłam y, moim znajomym w Grecji, bo oni lubią grać w pokera. E, I zobaczyłam tę kartę i stwierdziłam, że kupię im. Moje vlogi nie są dla dzieci, okej? A jak już wam pokazałam, co wisi tam na drzwiach, to chciałam zapytać się was, co uważacie, bo zamówiłam, Roch ma taki mały e, plecak e, i ja chciałam mieć taki sam jak on. I zamówiłam sobie beżowy i... E, co? I kupiłam sobie różowy i beżowy i właśnie nie wiem, który mam wybrać, bo wszyscy mówią, że bardziej różowy do mnie pasuje, ale obiektywnie beżowy pasuje do większej ilości rzeczy i beżowy chyba jest ładniejszy, no ale nie wiem, właśnie dajcie znać, co wy myślicie i który mam sobie zostawić, a który pewnie wyląduje na Vinted, bo w ogóle widziałam, że te plecaki już podrożały i w dniu, w którym je kupiłam, były tańsze niż następnego <laughs> dnia, więc nie wiem, ile kosztują teraz, ale mm, wtedy kosztowały chyba osiemdziesiąt euro, a następnego dnia już dziewięćdziesiąt cztery, więc pewnie pojawi się na Vinted. Dzień dobry, witam Was w mojej łazience i jest straszne echo, bo nie ma tu mebli. E, I co chciałam powiedzieć? Mm, że mam straszny odrost na głowie i kupiłam farbę. E, za każdym razem kupuję inną farbę i tym razem e, trafiło na Garnier Olia. E, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo Ala miała tą farbę rudą i w ogóle jej nie złapało, ale zobaczymy. E, testujemy. Serio, za każdym razem robiłam inną farbą. Pierwszym razem robiłam, już nie pamiętam, ale jest z tego film. Za drugim razem robiłam tym, e, jak to się nazywa? Z L'Oreala to takie kolorowe. Nie pamiętam, jak się nazywają, ale każdy chyba wie, o co chodzi. Kolorista to się nazywa. Dobra, przydałaby mi się jeszcze szczotka. Ogólnie mam... O nie, muszę sobie rozplątać tego warkoczyka. A, dobra, pękła gumka, no to będzie łatwiej. E... Czytajmy może instrukcję. Suche, nieumyte włosy. O nie. To pofarbuję, nie wiem, w poniedziałek. To, to, to jest koniec tego, tej, tego fragmentu. Ale mogę wam powiedzieć, że nie było mojego ulubionego mydełka z Fluffa i wzięłam taki ze Stars. I uwaga, otwieram to, a tu ktoś palucha włożył chyba. Albo nie wiem co, ale wygląda to mega niefajnie. Pachnie też średnio. Pachnie, pachnie trochę jak rozjaśniacz, więc nie wiem. Dziwny produkt, ale będę testować. W ogóle opakowanie jest krzywe, widzicie to? Tu tak wystaje.
Dzień dobry, przyjechaliśmy do Lupis Worldu i zaczęło lać. Dosłownie przed chwilą byłam w Żabce. Kupiłam, była na promocji Herba Love z Herbapolu. Zielona herbata, melon i nasiona konopi.
Ej, gdzie mama to?
Ta płyta jest w środku. I taka, tak, taki dziwny smak, ale muszę wam coś powiedzieć, bo w ogóle tutaj Rok siedzi. Siedzimy w aucie i czekamy, aż trochę przestanie, bo naprawdę teraz lunęło. A ja stanęłam na B P i pewnie tak nie można, ale było jedno miejsce takie bardzo malutkie. Jak widzicie, tam już jest śmietnik za naszym tyłem, a przed nami jest... coś stoi też, więc było takie malutkie miejsce i się zmieściliśmy. Plusy małego auta. Ubieraj sandała. Ubierz drugiego sandała, to będziesz oglądał płyty, dobra? Najpierw ubierz, proszę.
Potrzebuję to wyczuć.
Dobrze, ale proszę, żebyś najpierw ubrał sandały.
A ja pomóżę pomóż.
No czekaj, to rozepnę ci i, i ty sobie zapniesz, tak?
Nie. Nie będę.
Nie.
Ja chcę to tutaj wlecieć? Chcę tu wlecieć?
Um, I co chciałam wam powiedzieć? A dzisiaj jesteśmy w Lupis Worldzie. Jest niedziela ogólnie, więc no pada i stwierdziłam, że coś chcemy porobić ciekawszego niż siedzenie w domu cały dzień w taką pogodę. I, i jutro jest poniedziałek i od jutra chcę zacząć daily. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale sobie wymyśliłam, że chciałabym zrobić daily, bo dawno nie było, nie otwieraj, bo pada.
A to, a tu nie ma takiego?
Masz, obejrzyj sobie teraz. Teraz możesz oglądać płyty i poczekamy chwilę. I tak, jutro chcę zacząć daily, bo dawno nie było, a dobrze to wspominam i też dłuższy czas nie było mnie... Czekaj, czekaj, bo tam jest inna płyta, musi najpierw wyjść ta i teraz ta. I... <laughs> Nie mogę się skupić. I co? I dawno nie było daily, a długo też nie nagrywałam nic ciekawego. Przełączasz piosenki, wiesz, w ten sposób.
To.
I nie mogę się skupić na jednym wątku, jak gadam trochę. Wiesz co, jak puścisz tako, to zdejmą nam film za prawa autorskie. Więc tak, więc teraz lecimy do Lupis, bo już tak trochę chyba przestaje lać. Znaczy nadal pada, ale już tak nie aż tak mocno. Więc ej, nie psuj proszę moich płyt!
A
Mm, więc idziemy do Lupis i mam nadzieję, że będziemy się fajnie bawić.
tutaj już. Tutaj już.
A później od jutra zaczynamy daily. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie obiecuję, że te filmy będą codziennie, ale będę starała się codziennie nagrać vloga. Może się uda. Ej, bo później będzie można zamknąć. Idziemy na kulki?
Tak, teraz.
Dobra, trzy, cztery, idziemy. Już po? Jak było? Jak było? Co zjesz? Fuj.